Czołem żołnierze, witam was w kolejnym gameplayu z gry Battlefield 3 tryb multiplayer i tryb, którego jeszcze na moim kanale nie było od premiery trójeczki, czyli Gun Master na mapie Złomowisko. A nagrywam ten gameplay również z drugiego powodu, mianowicie mam wam coś do przekazania, ponieważ ciężko będzie mi się skupić na tym, co chcę wam przekazać. Oddaję głos dla mojego kolegi. Ach, nie zdążyłem. Oddaję głos mojemu koledze, który mam nadzieję przekaże wam to, co powinien. Hurra! Czołem żołnierze, witam was moi drodzy, witam w nietypowym materiale. Gdzieś tam w tle na dole możecie zobaczyć wypociny mojego genialnego sobowtóra z trybu Mistrz Broni Battlefield 3 Close Quarters, do którego ten noob postanowił jednak po dłuższej nieobecności wrócić. A ponieważ koleś i tak lami, próbując kogoś ustrzelić, ja skorzystam z okazji i zapraszam was na mój kanał Twitch, który jak mniemam dobrze znacie. Będę na nim pogrywał live w różne gry, niekoniecznie tylko i wyłącznie rozgrywki multiplayer, gdyż zarówno w mojej bibliotece Origin, jak i na Steamie mam parę gier, parę tytułów, które jeśli tylko pozwolą się uruchomić i działać, chętnie ogarnę. Live'y z gier będą jak na razie odbywać się nieregularnie, głównie w godzinach popołudniowo-wieczornych, tak co 2 lub 3 dni. No chyba że czas pozwoli, to częściej, chociaż w ostatnich dniach moje plany się nieco skomplikowały w związku z testowaniem przeze mnie, powtarzam, przeze mnie Battlefield 4 Alpha, do którego dzięki uprzejmości EA dostałem dostęp i stałem się przypadkowym posiadaczem. Oczywiście link na kanał Twitch znajdziecie w opisie filmu. A teraz cóż, możecie w końcu pośmiać się z tego nooba poniżej. Odmeldowuję się. I to by było na tyle, jeśli chodzi o komunikat, który miałem zamiar wam przekazać. A teraz mogę skupić się spokojnie na grze, aczkolwiek nie będę komentować zbyt dużo i zbyt często, gdyż muszę skupić się na tym, co robię, gdyż ta gra wymaga ewidentnie szczególnie tego, aby się skupić. Ciekawe, że uda mi się go wychujać. Próbujemy dojść.
Tu jest pusto, nie wiem, dlaczego tutaj ludzie nie chodzą w ogóle. A, udało się, kurka woda. 20% życia mi zostało, proszę państwa. Cóż za spotkanie. Mi się fartnęło jak cholera, trzeba przyznać. No ale cóż, tutaj głównie fart gra pierwsze skrzypce, a zaraz potem skill dopiero. Chociaż to wiadomo, różnie bywa. Tutaj widziałem gościa. No cóż, teraz ty miałeś pecha niż ja. Ja, dwóch na jednego to banda łysego. No cóż, zdarza się. Wrócę na dół, na dole, pusto, odwrócimy się. Trzeba się gdzieś ukryć. Luknięcie na mapę gówno widać. Oho. No! Wystarczyło tylko dwa strzały, żeby gościa położyć. Dysponuję teraz najbardziej OP bronią w całej grze, czyli Spas 12. Poniekąd moja również ulubiona broń, jedna z moich ulubionych broni. Zaraz po... No patrzcie, no i kurde patrzcie, no. No i kurde z takiej odległości z sabotem jeszcze mam problem, żeby trafić. Trafisz we mnie w Suginkiocie? No kurde, czy on jest nieśmiertelny, czy jak? Sprawdźmy. Czy będą nadal nieśmiertelni? Dwa strzały zostały. Uda mi się kogoś zdjąć, czy nie? Yeah, bitch! No i kurde właśnie, no i użyłem noża. I raz ciachło, chwilę potem przestało ciachać. What the fuck? To w takim razie ja w tym momencie przerywam nagrywanie i dziękuję za to, że oglądaliście moje poprzednie wypociny, bo do przejęcia flagi nie wejdę. Dziękuję za udział i do zobaczenia, odmeldowuję się.